Będziemy pisać artykuł o tym, żeby odłożyć telefon i żeby nie tracić całego życia na korzystanie z telefonów.
Dzisiaj w redakcji Dziennika Gazety Prawnej odwiedzili nas mili, szczególni goście, młodzi ludzie, czasami bardzo młodzi, dzieci i młodzież, którzy wcielili się w dziennikarzy i w redaktorów. Wszystko po to, żeby przygotować specjalne wydanie Dziennika Gazety Prawnej, wydanie na Dzień Dziecka. Ukaże się 30 maja razem z naszym piątkowym magazynem. A o czym będą mogli Państwo w tym wydaniu specjalnym przeczytać? O tym, jak wiele dzieje się na świecie, o tym, jak ten świat jest postrzegany przez dzieci i co i jak dzieci chciałyby na tym świecie zmienić, żeby był lepszy.
To jest ważna kwestia, że dużo dzieci i młodzieży marnuje właśnie dzieciństwo na to, że siedzą w telefonie zamiast poznawać innych, rozwijać swoje pasje.
By na przykład po prostu uprawiać sport, bo to też dobrze wpływa na zdrowie.